Wysoki sądzie, żądam dla siedzących na lawie oskarżonych wrogów i zdrajców narodu polskiego, oskarżonego Bronarskiego kary śmierci, oskarżonego Majewskiego kary śmierci, oskarżonego Przybylowskiego kary śmierci, oskarżonego Nowaka kary śmierci, oskarżonego Stryjewskiego kary śmierci, oskarżonego Wierzbickiego kary śmierci.
Pod Twą obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić. Mamo, piszę do Ciebie ten ostatni list, bo wiem, że teraz, klęcząc, prosisz Boga o syna, o zmiłowanie, bo wielka w sercu Twoim trwoga. Nie płacz, mateczko, nie płacz. Czas jest lekarstwem, co leczy rany. Wiem, za dni kilka przyjdzie pismo, że wyrok wykonany. Ja nie rozpaczam, choć się boję, a w sercu taka miłość płonie. Więc klęczę u nóg Twoich, mamo, całując spracowane Twe dłonie. Nie płacz, mateczko. Muszę przejść te 7 schodów do piwnicy, nieść moje 18 lat, aby nie wlekli mnie strażnicy. Kocham Cię, matuś, tak bardzo. Słońce i wiatr, i łopoty żagli na jeziorze, i pierwszych pocałunków smak, i kiedy wzburzone jest morze.
Umierać jest mi strasznie żal. Przysięgam na mą biedną duszę. Tak trudno przejść te 7 schodów, ale przecież przejść je muszę. Ale jeśli kiedyś wróci Polska, to niech się za nas ktoś upomni. Teraz żegnaj, mateczko, muszę kończyć. Klucze zgrzyta w zamku. Idą po mnie. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Szybciej niźli w plecy strzał zdradziecki trafiła serce mściwa rozpacz. Pili samogon, jedli nędzę, tak się starali losom sprostać. Już nie zostanie agronomem ciemny, a świt księgowym, Marusia matką, Grom poetą, posiwia śnieg ich młode głowy. Nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona. I będą tak przez całą wieczność w głębokim śniegu wiecznie konać. Przegrali dom swój w białym borze, kędy zawiewa sypki śnieg. Nie nam żałować gryzi piórko i gładzić ich zmierzwioną sierść. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Został na zawsze w dobrym śniegu żółtawy mocz i ten trop wilczy.
Kazimierz Lenkiewicz, pseudonim Warmiak. Urodził się w 1924 roku na Pomorzu, gdzie jego ojciec był policjantem, ale rodzina pochodziła z okolic Kolna i kiedy w 1939 roku wybuchła wojna, to wrócili w te strony, czując, że w otoczeniu najbliższych, krewnych, znajomych, sąsiadów będzie im bezpieczniej. Ojciec wywieziony do Związku Sowieckiego. Jeden z braci zginął w niemieckim obozie koncentracyjnym. Sam Kazimierz wstąpił do Armii Krajowej i prowadził działania wywiadowcze na pograniczu z ówczesnymi Prusami Wschodnimi. Kiedy wojna się skończyła, zamieszkał w Piszu i tu przez czas jakiś prowadził sklep przy ulicy Rybackiej. Tu mieszkała z nim jedna z sióstr chodząca do szkoły. Kiedy jednak Lenkiewicza próbowano powołać do wojska, do Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, takiej jednostki specjalnie powołanej po to, aby zwalczała partyzantów, Kazimierz Lenkiewicz stwierdził, że nie może walczyć przeciwko swoim dawnym towarzyszom broni. Wyjechał z Pisza i tam, na ziemi kolneńskiej, nawiązał ponowny kontakt z konspiracją, wchodząc w struktury Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Jego bezpośrednim dowódcą był Hieronim Rogiński, pseudonim Róg. Kazimierz, używając pseudonimu Warmiak, uczestniczył w licznych akcjach bojowych na pograniczu Kurpi, ziemi kolneńskiej, ziemi piskiej. W 1949 roku, otoczony przez funkcjonariuszy UB i milicji, złożył broń i oddał się dobrowolnie w ich ręce. Mimo gwarancji bezpieczeństwa stanął przed sądem i w 1950 roku został skazany na karę śmierci. Wyrok wykonano. Kazimierz Lenkiewicz tuż przed śmiercią wysłał do domu gryps, w którym prosił mamę, aby nie martwiła się jego losem. W aktach sprawy zachowały się liczne wiersze, które pisał Lenkiewicz o matce, o Polsce, o wolności, o patriotyzmie.
Szczepan Sawicki urodził się w 1922 roku w Nowogrodzie. Kiedy wybuchła wojna, znalazł się w okolicach Łomży. Część jego rodziny została wywieziona do Związku Sowieckiego. On zaangażował się w działalność konspiracyjną organizacji Polska Niepodległa. Wraz z tą organizacją znalazł się w szeregach Armii Krajowej, a w 1943 roku przeszedł do Narodowych Sił Zbrojnych. I tu kontynuował swą działalność na rzecz niepodległego bytu państwa polskiego. Gdy Sowieci w 1945 roku wkraczali na tereny ziemi łomżyńskiej, ziemi kurpiowskiej, Szczepan Sawicki uznał za konieczne kontynuowanie działalności konspiracyjnej, nie czuł się zwolniony z wcześniej złożonej przysięgi organizacyjnej i prowadził działalność niepodległościową w ramach Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Przez jakiś czas kierował sprawami gospodarczymi w komendzie powiatu Łaba, która obejmowała w ramach Narodowego Zjednoczenia Wojskowego powiat łomżyński. W 1946 roku Szczepan Sawicki, pseudonim Wicher, zamieszkał na terenie powiatu piskiego i został szefem gospodarczym Komendy Okręgu Bałtyk NZW, która miała obejmować tereny mazurskie. Tak funkcjonował, zdobywając pieniądze, środki na działania wydawnicze, środki przeznaczone również na legalizację osób, które chciały wycofać się z działalności konspiracyjnej, aż do roku 1947, kiedy to komuniści ogłosili amnestię. Cała struktura okręgu Bałtyk, także szef gospodarczy okręgu Szczepan Sawicki, pseudonim Wicher, postanowili się ujawnić. Nie dlatego, że ufali zapewnieniom komunistów o bezpiecznym życiu, ale uznawali, że dalsza zbrojna walka jest skazana na niepowodzenie, nie przynosi oczekiwanych efektów, a wywołuje tylko komunistyczne represje. Jednak skorzystanie z amnestii wcale nie oznaczało spokojnego życia. Sawicki zamieszkał najpierw w Warszawie, miał jednak świadomość, że Urząd Bezpieczeństwa próbuje odnaleźć go, zlokalizować po to, żeby trafił do więzienia. I tak się rzeczywiście stało. Aresztowany w 1954 roku został skazany na wieloletnie więzienie. Kiedy z niego wyszedł, między innymi dzięki przełomowi październikowemu, kiedy to kończył się w Polsce stalinizm, to mimo to w dalszym ciągu czuł na sobie czujne spojrzenie funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa.
Jego żona, nauczycielka, z którą zawarł związek małżeński w 1947 roku, wspominała o tym, że miał trudności ze znalezieniem pracy, z zakupieniem ziemi, bowiem bandytom ziemi nie sprzedajemy. Tak brzmiała wypowiedź jednego z odpowiedzialnych za to urzędników w ówczesnym powiecie piskim. Przez jakiś czas Szczepan Sawicki prowadził warsztat artystyczny w ramach Spółdzielni Pracy PiSa i tak dożył lat 90., kiedy Polska już odzyskała niepodległość. Zmarł w roku 1997. Czesław Bachmura urodził się w 1917 roku w Kadzidle na Kurpiach. Wedle rodzinnej tradycji pochodził z rodu tatarskiego. Jego przodkowie zaangażowani byli w walkę niepodległościową w okresie powstań narodowo-wyzwoleńczych w XIX wieku. Ojciec był członkiem Polskiej Organizacji Wojskowej. Kiedy przyszła wojna, Czesław Bachmura służył w szeregach Samodzielnej Grupy Operacyjnej Narew. Po klęsce wrześniowej wrócił w rodzinne strony i nawiązał kontakt z podziemiem. Był członkiem Tajnej Organizacji Wojskowej, Komendy Obrońców Polski, Służby Zwycięstwu Polski. W 1942 roku został członkiem Armii Krajowej. Przeszedł odpowiednie przeszkolenia i objął dowództwo 11. Kompanii AK w obwodzie Ostrołęka. W czasie akcji Burza uczestniczył wraz ze swoimi żołnierzami w działaniach wymierzonych przeciwko Niemcom pod dowództwem Kazimierza Stefanowicza, pseudonim As. Kiedy weszli Sowieci, został aresztowany, zdołał jednak wymknąć się z ich rąk i przeniósł się na Mazury. Zamieszkał w Mrągowie, gdzie pracował w starostwie powiatowym jako urzędnik, a jednocześnie od 1946 roku pracował na rzecz konspiracyjnej organizacji Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość. W ramach Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość Czesław Bachmura, używając pseudonimu Sosna, Szczyt, Wir, kierował obwodem Waleria Woroneż, któremu podlegały powiaty Mrągowo i Pisz.
Aresztowany w grudniu 1946 roku w ramach akcji UB pod kryptonimem Krakowiacy, której celem było rozbicie struktur winowskich na terenie Warmii i Mazur, stanął przed sądem, skazany na wieloletnie więzienie. Ten wyrok był sukcesywnie łagodzony i opuścił więzienie w 1953 roku. Po wyjściu na wolność pracował w państwowych gospodarstwach rolnych w Giżycku, w Białej Piskiej, w Wężewie. Zmarł w 1988 roku. Romuald Piotr Kozioł urodził się w 1909 roku. Był synem ziemi kurpiowskiej. Przyszedł na świat we wsi Kozioł nad rzeką Pisą. Przed wybuchem II wojny światowej zdołał zdobyć wykształcenie. Początkowo uczył się w szkole przemysłu drzewnego w Łomży. Potem <clears throat> studiował na kierunku politechnicznym, został specjalistą w zakresie budowy dróg i mostów z zamiłowaniami do architektury. W kampanii wrześniowej służył w Wojsku Polskim. Po rozpoczęciu okupacji niemieckiej powrócił w rodzinne strony i tam wraz z znanym sobie ze szkoły średniej Zbigniewem Kuleszą, pseudonim Młot, podjęli działalność w konspiracyjnej organizacji wojskowej. Od 1940 roku działał w szeregach Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej na terenie Okręgu Białostockiego. W obwodzie łomżyńskim ZWZK odpowiadał za wyszkolenie saperskie. Tutaj jego najbliższym współpracownikiem był Hieronim Rogiński-Róg. W 1943 roku Romuald Kozioł uznał za konieczne stworzenie organizacji w ramach AK, która pracowałaby na rzecz przywrócenia Mazur w granice państwa polskiego. Miała to być organizacja działająca na pograniczu pod kryptonimem POWE, czyli Pomorze Wschodnie. Organizacja, która zarówno pod względem wywiadowczym, jak i propagandowym miała oddziaływać na tereny ówczesnych Prus Wschodnich. Próba rozszerzenia działań organizacji POWE na zachód od okręgu białostockiego, wzdłuż tego odcinka granicy, który znajdował się w pasie oddziaływania okręgu warszawskiego, nie wywołała zainteresowania władz zwierzchnich Armii Krajowej. I wówczas to Romuald Kozioł, korzystając ze znajomości z Zbigniewem Kuleszą, pseudonim Młot, który był w owym czasie już w strukturach Narodowych Sił Zbrojnych, przeszedł do tej organizacji. Na Kurpiach Kozioł tworzył samodzielny batalion kurpiowski Narodowych Sił Zbrojnych.
A kiedy w 1945 roku wkroczyła Armia Czerwona, stanął przed dylematem, dylematem charakterystycznym, typowym dla wszystkich ludzi podziemia tamtego czasu. Uznać ten moment za koniec wojny, za wyzwolenie, czy uznać, że zaczyna się nowa sowiecka okupacja. Początkowo działał w ramach Narodowych Sił Zbrojnych, a następnie Narodowego Zjednoczenia Wojskowego na ziemi kolneńskiej, na ziemi łomżyńskiej, na Kurpiach. W lipcu 1945 roku zamieszkał w Piszu i tu prawdopodobnie był przewidywany na komendanta planowanego okręgu Bałtyk Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, czyli struktury konspiracyjnej, która teraz w nowych okolicznościach miała działać na terenie Mazur. Aresztowany 28 października 1945 roku w Piszu przy ulicy Klementowskiego, dzisiejszej ulicy Klementowskiego, przez Urząd Bezpieczeństwa, wywieziony do Warszawy. Tam trafił w ręce funkcjonariuszy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, którzy poddali go śledztwu. Postawiony przed sądem, skazany na karę śmierci. Na szczęście wyroku nie wykonano. W intencji uwolnienia Romualda Kozła wstawili się mieszkańcy Kurpi, którzy zbierali podpisy w stosownym piśmie do komunistycznego dygnitarza Bolesława Bieruta. Wyszedł z więzienia w latach 50. Przez jakiś czas pracował w Warszawie przy odbudowie stolicy, potem powrócił do Pisza. Był zatrudniony w zakładach sklejki, a jednocześnie jako człowiek o wybitnych kompetencjach związanych z budową dróg, z budową budynków, zaangażował się w odbudowę miasta. Jednocześnie pracował na rzecz budowy kościołów w całej Polsce. Romuald Kozioł przez wiele lat był poddawany permanentnej inwigilacji, był śledzony, donosili na niego ci, którzy z nim się na co dzień spotykali, udając przyjaciół. Ostatecznie nie doczekał wolnej Polski, zmarł w Piszu w 1986 roku. Wiele lat po jego śmierci w Piszu został odsłonięty kamień pamiątkowy poświęcony inżynierowi Romualdowi Kozłowi, na którym napisano Bratał Kurpi i Mazurów.
Jak trudno ustalić imiona wszystkich tych, co zginęli w walce z władzą nieludzką. A przecież w tych sprawach konieczna jest akuratność. Nie wolno się pomylić nawet o jednego. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. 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 Musimy zatem wiedzieć, policzyć dokładnie, zawołać po imieniu, popatrzeć na drogę. W miseczkę z gliny, prosomak, kościany grzebień, groty strzał, pierścień wierności, amulety. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci.